Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku, w którym pokażę Wam kilka moich nowych nabytków. Dodatkowo opowiem chwilę o nawozach, a także przyznam się, czy udało mi się dotrzymać obietnicy nie wydawania za dużo na rośliny w sierpniu. Zapraszam do oglądania. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, serdecznie Cię zapraszam. Można to zrobić przyciskiem poniżej, będzie mi bardzo miło. No dobrze, zaczynamy. Na samym początku pokażę Wam moje trzy nowe nabytki, które zamówiłam niedawno z OLX. Jako że, to znaczy marzyłam o jednej roślince i kupiłam pędówkę tej rośliny właśnie od jednej pani na OLX-ie. Natomiast stwierdziłam oczywiście jak zawsze, jak już coś zamawiam na jedną przesyłkę, no to zobaczę, co ta pani jeszcze ma, więc wyszło tak, że kupiłam trzy roślinki. No i dzisiaj chciałam zaproponować Wam quiz. Nie wiem, czy lubicie zagadki, czy lubicie quizy, ja bardzo lubię. Tak więc dzisiaj chciałam Wam zaproponować krótki quiz. Pokażę Wam te trzy roślinki, które zamówiłam. Waszym zadaniem będzie odpowiedzieć na głos, co to jest za gatunek i odmiana, czy jak nazywa się ta roślinka. Także zapraszam do zabawy. Będziecie mieć 3 sekundy na to, aby na głos u siebie, każdy w swoim domu podczas oglądania tego filmiku odpowiedział na pytanie, co to jest za sadzonka. No więc pierwsza z nich, która była moim marzeniem. Teraz macie 3 sekundy.
3, 2, 1!
Tak jest. Jest to Syngonium Red Spot Tricolor. Ona jest jeszcze wciąż ją ukorzeniam. Ona miała mały korzonek, jak do mnie przyszła, ale stwierdziłam, że jeszcze ją troszkę ukorzenię. Ma przepiękne wybarwienie. Nie wiem, czy tutaj dobrze widać, bo trochę światło, a myślę, że będzie ok. Tutaj Wam jeszcze wrzucę zdjęcie. I powiem Wam, że no, marzyłam o tej roślinie, jest przecudowna. Już się nie mogę doczekać, aż wypuści kolejnego liścia. To jest pędówka, sadzonka ta szczytowa, więc ona tutaj już wypuszcza kolejny liść. Także nie mogę się doczekać. Niedługo ją, ona całkiem wypuściła nowe korzenie, także niedługo już ją przesadzę do ziemi. No i się nie mogę doczekać, aż będzie rosła. Trzymajcie kciuki. Druga roślinka. Jesteście gotowi na quiz kolejny? Druga roślinka I teraz ona niestety zaczęła odrzucać tego liścia, więc wrzucam Wam tutaj zdjęcie i macie 3 sekundy na odpowiedź.
3, 2, 1!
Tak jest. To jest Syngonium Three Kings. I tutaj już kupiłam ukorzenioną sadzonkę. Bardzo mi się podoba ta odmiana. W ogóle mówiłam w ostatnim filmie, że mam takie dwa gatunki, które mi się najbardziej podobają ostatnimi czasy. I są to peperomie oraz właśnie syngonia. Powiem Wam, że naprawdę te rośliny mają dla mnie coś takiego niesamowicie eleganckiego w sobie. O ile peperomie są takie drobne i takie delikatne, jakoś bardzo lubię tę delikatność peperomii, o tyle w syngoniach bardzo mi się podoba ich elegancja, tak bardzo mi się podobają one takie prowadzone w formie krzaczka, także tak też będę chciała je prowadzić, chociaż zobaczę też może niektóre poprowadzę w formie krzaczka, niektóre w formie gdzieś tam na paliku na przykład. Ale właśnie tak, to jest Three Kings. On niestety tak, tutaj już jeden liść, ten w ogóle liść odrzuca, ale jest jeszcze tutaj, korzonki są spoko, także mam nadzieję, że to się uda. No i ostatnia. Ostatni też tytułowa roślina i trochę złapałam się za głowę <laughs> właśnie jak stwierdziłam, że tak, nadszedł ten czas, kiedy zaczęłam kupować liście. I to po prostu liście, akurat ten był już ukorzeniony, ale trochę się śmiałam, że to już jest ten moment, dość szybko się on wydarzył, kiedy zaczynam kupować nie rośliny całe już ukorzenione, tylko liście. No więc trzeci z nich i quiz dla Was.
3, 2, 1!
Tak jest, to jest Philodendron Hederaceum variegata. Powiem Wam, że jestem nim zachwycona. Jest przecudowny, ten liść ma przecudowne wybarwienie. On już też był ukorzeniony, więc posadziłam go tutaj w bigosie. Bardzo mi się podoba ta roślina. Czekam, aż ona puści, no nie mogę się doczekać kolejnych liści i myślę, że on, jak już będzie miał więcej listków, to też pójdzie na ścianę moją zieloną razem z innymi filodendronami. No powiedzcie, jest przepiękny. Także dajcie znać, mam nadzieję, że Wam podobał się ten quiz. Dajcie znać, ile punktów w tym quizie zdobyliście, czy udało Wam się odgadnąć wszystkie te gatunki odmiany, wszystkie te roślinki. Także napiszcie, czy mieliście 3 na 3, czy 2 na 3, czy 1 na 3, czy może nie udało Wam się. Ale z Waszych komentarzy wiem, że jest tutaj mnóstwo, bardzo dużo doświadczonych osób, także myślę, że to było dla Was pestka odgadnąć te odmiany.
Także jeżeli udało Ci się odgadnąć wszystkie, gratuluję. I oprócz tych trzech roślin w tym miesiącu kupiłam jeszcze jedną, która nie była planowana, ale już Wam pokażę. Jako że wszyscy mają tajkę, mam i ja. No i kochani, no nie mogłam jej się oprzeć, w Biedronce. Powiem Wam, że nie planowałam tej monstery w ogóle, to znaczy oczywiście mi się bardzo podobała, tak jak oglądałam ją gdzieś tam na filmikach u innych. No i zobaczcie, wybrałam taką piękną, z bardzo fajnie wybarwionym, też już wciętym liściem. Niestety popełniłam głupi błąd, ale już trudno. To jest bardzo młody liść. Ja jak kupiłam tę sadzonkę w Biedronce, to ją wymyłam w mydle potasowym, spryskałam, no i tak ją zostawiłam na balkonie. I troszkę o niej zapomniałam. I wyszło słońce i ona po prostu ma takie spalone, czarne, nie wiem czy to będzie tutaj widać, ale no spalił się ten liść, w sensie ma takie po prostu czarne, czarne, brzydkie plamy, ale to nic, puści kolejnego, niedługo tutaj też kupię, może dzisiaj pojadę po palik, ale piękna jest. Także rośnij zdrowo, tajeczko. No nie mogłam się jej oprzeć. No i muszę Wam się przyznać, jeżeli chodzi o wydawanie i budżet przeznaczony na rośliny, no to niestety w sierpniu trochę wyszłam poza ten budżet, ale też po wnioskach wyciągniętych właśnie z czerwca, lipca, kiedy naprawdę tych roślin u mnie przybyło, tak naprawdę dopiero w sierpniu gdzieś tam postanowiłam ten nawyk budować. No i jak to z nawykami jest, trochę to trwa, żeby wyrobić ten nawyk, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że ja jestem raczej mało rozrzutną kobietą, tak bym powiedziała o sobie. Wcale nie wydaję dużo pieniędzy, jeżeli chodzi, nie wiem, o jakieś ciuchy, kosmetyki, zupełnie, zupełnie nie. Ale powiem Wam, że no nie mogę się oprzeć nowym roślinom i to jest <laughs> też dla mnie bardzo ciekawe. Ale tak jak też mi piszecie w komentarzach i mnie pocieszacie, że z czasem gdzieś tam następuje to plateau, czyli gdzieś tam, no, czy nawet czasami spadek, kiedy już się zaczynamy tych roślin też pozbywać. Także liczę, że jest dla mnie też nadzieja, ale od września mam nadzieję jakby po pierwsze troszkę zmniejszyć ten budżet, a po drugie, bo też jakby chciałabym, mam teraz taki duży cel gdzieś tam oszczędzania, odkładania sobie pieniędzy, także wiem, że też jest to dla mnie bardzo ważne i chcę się jakby tutaj sobie dotrzymać w tym słowa.
Ale też właśnie budować taką dyscyplinę, też zapisywania tych wydatków, to już tak nie tylko o roślinach, ale tak ogólnie w życiu, bo kiedyś prowadziłam taki budżet bardzo skrupulatnie, ostatnio troszkę mi się to rozjechało, a gdzieś tam finanse pod kontrolą uważam, że są ważną sprawą. Także tutaj, jeżeli chodzi o to, no przyznaję się bez bicia, że w sierpniu troszkę wyszłam poza ten limit, ale już niedługo jest wrzesień. Ten filmik oglądacie, jest 31, ostatni dzień sierpnia, także <laughs> słuchajcie, już od jutra, jak wejdę do Biedronki, to trzymajcie mnie. Pojawiły się teraz w Biedronce takie piękne XL rośliny. I jest tam jedna, moja wymarzona też, <laughs> na którą choruję od dłuższego czasu. Nie jest jakoś super, wiecie, kolekcjonerska roślina, ale jest to bardzo ładny fikus, <laughs> który bardzo chciałabym mieć, także myślę, że pójdę po niego, bo jest bardzo fajna sadzonka. Za 60 zł ogromna roślina, także myślę, że niedługo Wam ją pokażę. A teraz chwilkę chciałam Wam powiedzieć o nawozach. Pokazywałam Wam w jednym z zeszłych filmików wszystkie moje nawozy, które mam z BioBizz, które dostałam od mojego brata. Cały taki zestaw 6 nawozów, plus do tego mikoryza, plus do tego jakieś różne inne bakterie, bardzo fajne bajery. No i zaczęłam tutaj zgłębiać też skład tych nawozów i właśnie jakie mają zastosowanie. No i zdecydowałam się używać i tak naprawdę od tamtego czasu używam następującej mieszanki, że tak powiem, i w takiej kolejności. Czyli na samym początku, jak tylko przesadzam roślinę, robię taki roztwór z mikoryzy i po jakimś czasie to jest pierwsze, co daję roślinie. To jest to lub ukorzeniacz i to na zmianę przez pierwsze dwa nawożenia daję to moim roślinom. Następnie jakby takim podstawowym nawozem, którego teraz będę używać, to jest ten nawóz BioGrow, który jest, on ma tutaj, zaraz przeczytam, NPK 436. No i tutaj oprócz tego są jeszcze różne fajne składniki. Fosfor, kwasy humusowe. W każdym razie to traktuję jako taki główny nawóz i do tego będę używać na zmianę takich dodatkowych nawozów, czyli tego Activera i BioHeaven. BioHeaven to są aminokwasy, tutaj jest bardzo dużo aminokwasów, a tutaj to Activera też z tego co pamiętam, ono ma różne, no właśnie, ono ma dużo fajnych pierwiastków z <laughs> układu okresowego, tu jest i magnez, i miedź, mangan, cynk, no dużo fajnych tutaj pyszniutkich rzeczy dla roślin.
Oprócz tego mam jeszcze BioBloom i od czasu do czasu będę go też używać, ale ten BioBloom, zarówno BioBloom jak i Top Max, bo jeszcze mam ten nawóz Top Max, aha, Top Max to są te kwasy humusowe, to je też zamierzam tutaj do roślin moich domowych używać, ale niedługo planuję też, to już będzie tak myślę w połowie września, zrobić ogródek. To znaczy mam taki w planach, mam mały, mały kawałek ziemi do zagospodarowania i właściwie do przesadzenia kilku roślin z działki mojej cioci, która jest zaraz niedaleko, na naszą działeczkę, także będę przesadzać i będę robić taką małą rabatkę. Może właściwie to nie małą, bo taka wyjdzie całkiem, całkiem spora. Będą tam i hortensje, i ciocia ma jaśminowiec, także będę mogła sobie przesadzić, plus też trochę innych kwiatów i bulw, cebulek, które bym chciała też tam zasadzić. Także myślę, że nie wiem, czy tutaj wśród Was są też fani ogrodów, ogrodnictwa i takich roślin ogrodowych, ale myślę, że zrobię taki jeden odcinek, jeżeli mi się uda, tam u nas na wiosce właśnie zrobić Wam też taką relację z tego, jak to moje ogródkowanie będzie wyglądało. No i ten BioBloom zdecydowałam się wykorzystać też właśnie w ogródku. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Także chciałam Wam tutaj zaktualizować, jak to wygląda i będę też dawać znać i też sama chcę zobaczyć, jak te nawozy po prostu będą działały dla moich roślin. No i to by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Zapraszam do komentowania. Dajcie znać, co tam u Was, jak Wasze rośliny się mają. Czy macie może te kolekcjonerskie rośliny, które dzisiaj pokazałam, czyli syngonia, czy tajkę, czy też może właśnie tego pięknego filka. Jeżeli ktoś z Was ma tego filka Hederaceum variegata, to też dajcie znać, jak on Wam rośnie, jak się ma, bo też jestem bardzo, bardzo ciekawa. No i zapraszam Was do kolejnego odcinka, który pojawi się za kilka dni i w tym kolejnym odcinku opowiem Wam o top 3 roślinach, które tak na dzień dzisiejszy u mnie, tak mogę powiedzieć, że rosną mi najłatwiej, najfajniej, najlepiej, też są zupełnie bezproblemowe. I podzielę się z Wami kolejną ciekawostką naukową. Będzie to kolejny filmik z serii ciekawostek naukowych dotyczących roślin. I jest to świetna ciekawostka, ja jestem nią bardzo podekscytowana. Naprawdę bardzo fajne naukowe badanie znalazłam dotyczące, nie powiem na razie czego, to będzie tajemnica, ale zapraszam do oglądania kolejnego odcinka już za parę dni. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam do zrobienia tego poniżej. Zostaw łapkę w górę, skomentuj i zapraszam do oglądania. Cześć, cześć!